No i hejo, hejo, witam się z Wami. Nie wiem teraz, czy to w kontynuacji, bo nie pamiętam na czym stanęłam tak naprawdę. Więc albo się witam, albo będzie to kontynuacja. Także hejo, hejo, witam serdecznie. Witam się z Wami. Czekajcie, muszę tu ogarnąć, bo dopiero wróciłam z pracy. Mamy dziś 3 czerwiec, 3 czerwca, dzień tygodnia środa. Myli mi się dlatego, bo ogólnie to mi się cały czas mylą, natomiast dlatego mi się wyjątkowo teraz myli, gdyż wtorki miałam wolne, a wczoraj byłam w pracy i tak kojarzę, że byłam w pracy, dzisiaj w pracy i tak cały tydzień będę miała pracujący. Zawsze powinna, znaczy zawsze mam 2 dni wolne, w tym tygodniu nie wypadnie mi praktycznie żaden, bo taki jeden dzień to taki żaden. Więc tak, więc mamy dziś środę. Patrzę, czy wszystko jest tutaj dobrze. Ciągle mam coś z tym okiem, słuchajcie. Nie wiem już sama co, ale znowu mnie zaczęło pobolewać. Pokażę Wam, zaczniemy sobie oczywiście od jakiegoś szybkiego haula i zrobimy sobie dziś placki ziemniaczane. Zrobimy je z Thermomixia. Dawno go nie używałam, więc trzeba sobie troszeczkę o nim przypomnieć. I przejdziemy do przepisu. Więc zakupiłam przed pracą parę rzeczy w Homebargainsie. Będą one teraz tutaj wymieszane. Po co szłam? Słuchajcie, powiedziałam Wam, że coś ostatnio się źle poczuwam. Jestem jakaś senna zbyt często. Praktycznie każdego dnia mam to uczucie. Więc po naradzie z moją funfelą stwierdziłyśmy, że zacznę od zakupienia sobie żelaza, bo być może jego mam niedomiar. Więc właśnie po to szłam i zakupiłam żelazo. Bardzo proszę. Podobne mam dla córy, tylko ona ma takie tam bardziej dla nastolatków, dla dzieci. Ja mam takie jakieś dla dorosłych. Także już dzisiaj przed pracą skonsumowałam 2 łyżki, także jeszcze wezmę wieczorem i jutro rano i zaczynam i zobaczę, czy po tygodniu brania tego preparatu, tego suplementu będę się czuć lepiej. Zakupiłam też w Homebargainsie zapas płatków kosmetycznych, bo mi się kończą. No i tak jak mówię, będą tu rzeczy wymieszane, bo część kupiłam już wcześniej, a część teraz wracając z pracy. Zakupiłam też taki pojemniczek, słuchajcie, bardzo ładny ma kolor, zobaczcie. Jest z papieru, to jest wszystko poobklejane, ale ma ładny kolor i pomyślałam, że może w jednym miejscu uda mi się mieć pędzle, a nie w dwóch pojemnikach. Chodzi mi o moją toaletkę, więc zobaczymy, jak się to spisze, czy zda egzamin, czy nie. I to było za niecałe chyba 2 funty, także super. Dalej zakupiłam dezodorant, w ogóle wszystko w podobnej kolorystyce, zobaczcie, różowo. I to jest dezodorant, a psiknijmy się, a co?
Ładny zapach, bardzo taki letni. Limitowana edycja Dove. Refreshing Summer Ritual. Taki, także bardzo ładnie pachnie, tak bardzo, bardzo kwiatowo, świeżo, tak fajnie, fajnie. Dalej, zakupiłam pomidorki, będą mi potrzebne do przepisu. Zakupiłam mleko, gdyż nie wiedziałam, czy jeszcze mamy, a nie chciało mi się przyjść do domu, żeby się okazało, że nie mamy. Zakupiłam Kinder Bueno, bo lubimy. To już jest z Asdy, nie z Homebargainsa. Zakupiłam Oliwce lody Ben and Jeffries, takie jakieś chocolate ice cream with marshmallow. Także mam nadzieję, że jej zasmakują. Jeszcze nie wie, że je ma. Zakupiłam też zapas znowu baterii, tylko tym razem mniejszych paluszków, bo coś ostatnio Oli mówiła, że szukała tutaj i nie mogła znaleźć, że zakupiłam w sumie tylko duże, znaczy normalne, więc dokupiłam. Dalej jeszcze jedne, żeby nie zbrakło, także zapas baterii u nas musi być, bo naprawdę u nas jest bardzo dużo rzeczy na baterię. No i tu właśnie po co szłam do Homebargainsa, mamy tutaj Barista Coffee, jedna jest caramel latte, druga jest latte, bardzo smaczne, one są niespełna za, jedna jest niespełna za funta, także naprawdę super sprawa. I zakupiłam kilka, trzy w pracy jeszcze zostawiłam, dla siebie, dla Pasquala i dla jednego z kierowców. Również kupiłam. Dobra, siatka będzie na śmieci. Kupiłam też Oliwce chipsy, które lubię, czyli Doritosy. Dalej berlinki, czyli paróweczki. Dalej wzięłam Oliwce czekoladę, niech ma karmelową Galaxy, ona lubi. Wzięłam zapas sera, bo nie wiedziałam, czy się kończy, czy nie. Wzięłam bułki, tym razem pokusiłam się na z sezamem. Nie bardzo przepadam, bo wchodzi w zęby, ale jakoś tak mnie naszła ochota. Bardzo będą dobre w tym grillu, w sensie wiecie, takie tostowe. Dalej zakupiłam śmietanę na polskim stoisku, będzie mi potrzebna do przepisu. Czekajcie, muszę to sobie tutaj wziąć. Dalej co zakupiłam, oj, włos mój, standard. Dalej zakupiłam lody, ja te ciastka lubię. Lubię te ciastka, one są takie o smaku trochę, no, cynamona, więc mam nadzieję, że te lody też takie będą. Lotus Biscoff Chocolate Brownies, niby chocolate brownies, no ale to są, no zobaczymy. Nic nie piszę o cynamonie. Bo wiem, że też jest dokładnie z tego samego, jest masło czekoladowe do smarowania. Więc jeżeli te lody będą dobre i fajne, będą miały smak, to te masło czekoladowe też muszę kupić. Kupiłam cebulę, poszłam na łatwiznę, nie chce mi się dzisiaj do przepisu po prostu stać i kroić, więc kupiłam gotową. Pieczarki, również pokrojone, tylko opłukać i będą gotowe do przepisu. Także też super. Cukier kupiłam mały, po prostu żeby nie dźwigać, bo i tak szłam z dwoma siatkami, a nie chciałam brać taksówki. Dalej, zakupiłam taką łapkę, słuchajcie, taką rękawicę Great for Dogs and Cats.
I tą rękawicę już się też czaiłam jakiś czas. I tak ostatnio, jak tak wyczesywałyśmy, słuchajcie, z Oliwką Lalę, to stwierdziłam, że ta rękawica może być fajnym rozwiązaniem na te jej wyczesywania. Ona jak widzi szczotkę, to nie do końca tak lubi. Może przy tej rękawicy po prostu jakoś to się troszkę zmieni. Może będzie bardziej myślała, że to jest, zobaczcie, taka rękawica. Może będzie bardziej myślała po prostu, a tu się odkleja chyba i się ściska, czy nie? Czy co to jest? Czemu to jest rzep? Powinien się odklejać, nie? Tak, odkleja się. Dobra, prawa ręka. O, no i będziemy głaskać kota. No, jest faktycznie gumowe i tu podobno ma zostawać sierść, także później będziemy wyczesywać kociaka, zobaczymy. I ta rękawica, słuchajcie, kosztowała, niby tak ma odchodzić, widzicie? Mam nadzieję, czekajcie, tutaj zooma Wam pokażę. O, tak to ma wyglądać dokładnie. No i ja to kupiłam w Asdzie i cena tej rękawicy, słuchajcie, czekajcie, może trochę światła. Cena tej rękawicy to dyszka, 10 poundów. I tak to ma wyglądać. Zobaczymy. Cześć, rękawicę kupiłam do wyczesywania ciebie. Mówi, że nie ma sprawy. Będziesz lubić? Tak? Będziesz lubić? Lalo? Będziesz lubić, tak? Chodź się pokaż. Chodź się pokaż. Oj, dzień dobry. Będziesz lubić taką rękawicę? Hmm? Laluś? Co ty, kocie? Wszędzie masz kotuny, pada na dworze, tak? Kotowi się nie chce trochę wyjść, bo pada, prawda? No, się boję już ciebie przytulać z tymi kłakami. Co, chcesz iść? Tak? Chcesz iść? No to idź. Ojej. Dobra, dalej. No i teraz uwaga, będzie brech. Będzie brech na sali. Tadam! Gotowe ziemniaczki, w sensie już obrane. Obrane, gotowe do włożenia do termomisia i do pociachania na placki ziemniaczane. Wzięłam dwie paczki, taka cała paczka 75 pensów. Słuchajcie, co za różnica, czy kupię takie, które muszę obrać. Mam zresztą w domu jeszcze resztkę. No i już mam kłaki jej. Jak mogę kupić takie już po prostu obrane, przygotowane? Trzeba sobie w życiu ułatwiać, a nie utrudniać. Dobra, kiełbasa, bo będę robiła takie leczo. Kurczę, felek. No i już mam lale wszędzie. Tfu! Bo mam błyszczyk. Dlatego mam lalę. Dobra, i ostatnie tutaj rzeczy. Pizza moja ulubiona, Ristorante. To chyba już nie muszę mówić, kto mnie, nie wiem, no, ogląda <laughs> długo albo nawet i krótko i widział kilka hauli zakupowych z siaty, to wie, że to jest moja ulubiona pizza, jeżeli chodzi o taką sklepową, taką z zamrażarki. No, także Ristorante moja ulubiona to jest ta mozzarella, a druga w kolejce to jest ta Pollo. Apollo? Pollo.
No, a trzecia najulubieńsza moja to jest tutaj spicy chicken, ze spicy chickenem. A w ogóle taka numer 1 to jest farmerska w Kołobrzegu pizza z pizzerii. No, dobra. Zobacz, no już poszły. Lalo, karmę wam kupiłam. No, także karma. Daisy, co to jest? No, kupiłam im jeszcze karmę, taką w puszce. I tu mamy chopped tomato with garlic, czyli takie pogniecione, pomiażdżone pomidorki z czosnkiem, czyli już gotowe też do sosu, fajnie, do tego sosu po węgiersku, który ja trochę przeinaczam zawsze, ale to jest na zasadzie placek po węgiersku, właśnie zrobię ziemniaczane plus ten właśnie takie troszeczkę leczo. Więc jakby to jest wszystko. Co, czekasz? Czekasz? Na karmę czekasz? Daisy? Co, szaleju się najadłaś? Chodź. Szaleju się kot najadł. Czemu tak biegasz? Gdzie ta karma? Tu. Tak? Czekasz na karmę? Daisy? Kot czeka na karmę. Ty nie chciałaś przyjść. Nie chciałaś. Wołałam cię, to leżałaś do góry brzuchem. No? No, teraz wiesz, o co chodzi, tak? Nie skumałaś po prostu. Tak? Aha. No czasem tak, Lalo, bywa, no, że się nie chce dupki ruszyć, nie? No właśnie. No, ale to nie znaczy, że teraz będziesz pierwsza w kolejce, tak? Nie wolno. No sobie pogadamy. No już daję. Nie kłócić się, dziewczyny, proszę. Proszę. Jedna i zaraz zostanie druga. Dobra, to ja odstawiam tą konserwę ich. Poczekam, aż zjedzą i dam im dalej. Także dajcie mi sekundę, ja tylko się tutaj ogarnę z tej przestrzeni. Jeszcze Wam pokażę, bo jeszcze tutaj doszła przesyłka, jak byłam w pracy. Tak, jak byłam w pracy. Ktoś chyba coś do śmieci wyrzucał, tak. No, także przyszła przesyłka. Wow, ale powiem Wam, że wow, nie takie małe to opakowanie. Sprawdźmy od razu może sobie. Zamówiłam z Revolution. Czekajcie. Shimmer Bomb. No normalnie na wzór tych Fenty. Bardzo proszę. Shimmer, muszę Wam chyba w tą stronę, tak? Bo tu chyba jest... Jak to idzie? Chyba tak. No. Tudu, Shimmer Bomb. Wybrałam ten mleczny odcień Revolution. Tak to wygląda. Tu jest wyrzeźbiona R. I kolor to jest Light Beam. Light Beam. Uno momento. Czekajcie, poczekamy na zooma. Bardzo proszę, cudownie, bardzo mi się telefon podobasz. Naprawdę I love you. No, także zamówiłam na razie na próbę jedną. Była też opcja zamówienia trzech mini i nawet się nazywały coś bomb też coś tam.
No i teraz znowu z otwarciem będzie problem, czy co? Gdzie to się otwiera? Tu. No, była też opcja właśnie za dyszkę tych trzech mini, ale tam był taki pomarańczowy, a wiecie, że ja nie do końca. Różowy też nie wiedziałam, czy będzie grał, a poza tym nie wiedziałam, jaka to jest konsystencja, jaka to jest formuła i jak one będą na ustach wyglądać. Jeżeli sprawdzę sobie na przykładzie tego tu jednego i będzie to fajne, to wtedy mogę sobie jakby pozwolić na więcej. Dopłaciłam funta za to, żeby były w ciągu jednego, dwóch dni. Zamówiłam je przedwczoraj, dzisiaj je mam. Więc na pewno mogę potwierdzić, że opłaca się dopłacić funta, zwłaszcza jeszcze jeżeli robicie większy zakup, bo tak naprawdę ja kupiłam tylko jego, ten błyszczyk. I on kosztuje 5 funtów, ja zapłaciłam 8 chyba 99, czyli zamiast 2,99 przesyłka zapłaciłam 3,99, także tak to wyglądało. No ale tak jak mówię, opłaciło się ze względu na czekanie, ale nie opłaciło się ze względu na błyszczyk, wiadomo. Czekajcie, muszę zetrzeć sobie to, co mam na ustach. No momento, światło też nie wiem, czy jest dobre, mam nadzieję, że tak. Dobra, no i zobaczymy. Jestem mega ciekawa, bo jak się okaże fajnie, to sobie domówię, takie, żeby mieć, bo mi się bardzo szybko tynkują te drogie. Słuchajcie, pachnie arbuzem. No watermelon, melon jak nic. Uwaga. Aplikator nawet spoko. Nie mam lusterka. Tak naprawdę to tak wiecie, w odbiciu w telefonie to inaczej. Ale muszę się zobaczyć w lusterku, czy nie będzie zbyt mleczny. Ale melonowe. Gdzieś mam włosa jeszcze lali i mnie wkurza. Dobra, czekajcie, ja muszę zerknąć sobie do lusterka. Tak? No dobra, słuchajcie. O, jak żółto będzie. Polubimy się. Polubimy się chyba z tym błyszczykiem. Chyba sobie domówię. Może spróbuję sobie jednak tam te trzy opcje. No, może być fajny. No dobra, ale a ten bardzo watermelonowy jest. Bardzo, bardzo. No normalnie arbuzem zajeżdża strasznie, takim melonem, arbuzem, coś takiego. Okej, także od razu Wam zrobiłam test, ale zrobimy sobie też, jak będziemy robić makijaż. Także póki co tak to wygląda. Nie wiem, czy mogę Wam pokazać w innym świetle, bo światło mam tutaj tak zaczepiste, że po prostu... Okej, teraz pokaż. Dobra, o. Dobra, teraz rozjaśnimy troszeczkę. Rozjaśnimy ten kolor. No. No i co? I ja teraz chowam to wszystko i za chwilkę się do Was odzywam i będziemy robić placki.
Ok, ja już porozporządzałam wszystko, poukładałam się, przygotowałam się, także możemy zaczynać. Mam nadzieję, że wszystko widać. Wkliknęłam, nowe słowo. Placki ziemniaczane, sorry za oświetlenie, ale niestety no nie mam gdzie tu z przodu postawić, bo jesteście już przy samym oknie. Placki ziemniaczane, rozpocznij gotowanie, wszystko ready. Do naczynia miksującego włożyć 750 gram ziemniaków mączystych, pokrojonych na kawałki. To nie zostaje mi nic innego, jak tylko te, które mam, pokroić po prostu na jakieś tam kawałki. No powiem Wam, że już bym jadła. A tu trzeba jeszcze zrobić. No i o tyle właśnie ten Thermomix jest świetny, że przyspiesza nam czas tej całej roboty, bo tak naprawdę nie musimy na przykład w przypadku placków trzeć na tarce, zdzierać rąk. Bardzo często się tego nie chce robić. Tu tutaj tylko, jak widzicie, wrzucamy i za chwilę wszystko Thermomix za nas pokroi. Dobra, mamy 600 równo, nie oszukali w paczce. Dobra, ma być 750 na ten przepis. 750 miało być według przepisu. Czysto, ziemniak. Ziemniak. Dalej. Mamy 793. Dalej. Dodać 100 gram cebuli przekrojonej na pół. No my mamy akurat tutaj pokrojoną już, więc ile mamy dać? To jest 150, mamy dać 100. W sumie dam całą, nie będę się rozdrabniać o te 50. I tak lubię cebulę, także zamiast 100 jest 150. Dodać 1-2 ząbki czosnku, więc dodamy 3, dlatego że my czosnek lubimy. Ja bardzo lubię czosnek, no jeszcze zwłaszcza w plackach, on się tam fajnie z tym wszystkim wymiesza. Jeden. Przygotowałam sobie 3, bo wiedziałam, że potrzebuję 2. Logika kobiety, nie? Przygotowałam 3, bo wiedziałam, że potrzebuję 2. Jedziemy dalej. 70 gram mąki pszennej. Przesypałam. Ma być 70 będzie. Zabieram. 77. Ale dałam więcej ziemniaków, więc może być. Dalej. Minęłam chyba. 2 jajka. Dobrze mówię? Czekajcie, czy minęłam jeden krok? Tak. 2 jajka. 2 jaja. Jedno. Cicho. Później cię będziemy czesać. Teraz nie. Teraz nie, Lalo. Teraz robię jedzenie, dobra? No. Nie się najadłaś? Daj teraz zjeść panci, dobrze? No, dziękuję.
Dziękuję Ci, kochana. Mogę zjeść też, nie? Sobie placki takie pyszne po węgiersku, tak? No, dziękuję bardzo. Dobra. Mamy. Patrzę, czy nie wrzuciłam skorupki. Chyba nie, jakby co to się przegryzie. 2 jajka. 1 lub półtorej łyżeczki soli, więc damy oczywiście opcjonalnie, na oko, standardowo. Dobra, żeby nie było zasłone. Dalej pewnie pieprz. Tak jest, 1/4. Też nie żałujemy, muszą być dobrze dopieprzone. Najwyżej doprawimy. Dalej. Założyć miarkę na pokrywę. Ok. Zakładam. Czekajcie, może tak, o jakoś tak. Dalej. Ustawić obrót 5. Pokazuje mi 20 sekund. Ustawić obrót 5. 4, 3, 2, 1, stop. Było napisane, że można przedłużyć czas o 10 sekund, jeżeli jest taka potrzeba. Także sprawdźmy, czy jest takowa potrzeba. Myślę, że chyba nie jest tak, nie ma takiej potrzeby. Dalej, sprawdzić konsystencję. Jeśli masa jest zbyt rzadka, dodać więcej mąki. Według mnie masa, czy jesteś rzadka? No tak, może troszeczkę, może. Dajmy więcej mąki. Dałam więcej ziemniaków, więc może dlatego. Dobra, dałam. Ale kichnę zaraz. <coughs> Na zdrowie dziękuję, poczułam czosnek. Ok, dałam. Dodać więcej mąki. Założyć miarkę i ustawić obrót na 4. Wysypałam mąkę, nie wiem jakim cudem, słuchajcie. No ja to jestem zdolna. Brawo, Aga. Znowu mi się tu wysypało. Ok, kliknij dalej. Gotowe. Przełożyć do innego naczynia, odstawić. Mamy kopystkę. Bardzo proszę, tak wygląda masa. Spoko. Dobra, mamy to. To już daję do umycia. Przełożyć dalej, na rozgrzaną patelnię wlać olej do smażenia, pokrywając dno cienką warstwą. Na gorący olej nałożyć dwie czubate łyżki masy, jedna na drugą. Na gorący olej nałożyć dwie czubate łyżki masy. Aha, jedna na drugą. Spłaszczyć za pomocą łyżki, formując placek 8-10 cm. Placki smażyć z obu stron do momentu, aż będą złoto-brązowe i chrupiące. Następnie odsączyć z nadmiaru tłuszczu na ręczniku papierowym.
Placki ziemniaczane podawać bezpośrednio po przygotowaniu. Więc mamy już gotowe tutaj tyle. Masa wyszła taka. Pokażę Wam jeszcze tutaj z bliska. Tak to wyszło. Powinno być idealnie. Zanim jeszcze tutaj odpalę patelnię, najpierw sobie standardowo, jak to ja. Dobra, zakończ. Jak to ja sobie umyję wszystko, przygotuję to, żeby tu było czysto. Urządzenie właśnie wyłączyłam. Ekranik przecieram, bo jest mąka. Umyję sobie wszystko, schowam tylko mąkę, umyję łyżkę, cały sprzęt od Thermomisia i wrócę do Was i zrobimy sobie leczo. No i okej, nie wiem co widać. Tutaj odpaloną mam patelnię, na której za chwilę będę smażyć warzywa i kiełbasę, a tutaj mam odpaloną patelnię na placki. Sprawdźmy, czy już... Nie. Jeszcze nie będzie wrzało, także przygotuję sobie teraz wszystkie moje warzywka tutaj do sosu. No jak możecie zauważyć, pierwsza tura ready. Piękne, złociste. Dodałam jeszcze jednak do nich, słuchajcie, dodałam pieprzu i dodałam czosnku, bo mi troszkę brakowało. Odwracam. Musiałam sobie tutaj wymienić patelnię, dlatego że jedną będę potrzebować mimo wszystko jeszcze teraz właśnie do sosu. No i musiałeś robić mi na złość. Dobra. Zminimalizujemy go. Teraz nakładam tutaj cebulkę. Zaraz, kochanie. Nakładam kiełbaskę, cebulkę i czosnek. I na razie to niech się razem podsmaży. Dopiero potem dodam te, które wymagają mniej czasu. Ok, teraz dodamy sobie pieprzu, czosnku. To ten skrzat taki, to moje dziecko było. Jakby co. Dobra, nam się kiełbaska posmaża, placki już są ready do wyjęcia, także nadstawiam tylko mój talerzyk. Pyszne placuszki ziemniaczane. Strasznie za mną chodziły, wam powiem. Bardzo dawno nie robiłam placków ziemniaczanych, naprawdę. Nie wiem, kiedy robiłam. Na samym chyba początku Thermomisia. Tak mi się wydaje, że w ogóle pierwszy z przepisów to były właśnie placki, chyba jak Dominika właśnie wpadła. No i tak samo robię zresztą. Ok, po 4 układam. Teraz dodam pieczarki. Troszeczkę rozdzielę, żeby były na mniejsze kawałki. Czekajcie. Okidoki, ściągam kolejne placki. Uno momento. Sobie tutaj przesunę tylko jak najbliżej talerz.
Jeden mi się z deczka przypalił, ale to nic, będzie bardziej crunchy. Ja lubię. Dobra, leję kolejną warstwę. Zrobię teraz takie troszeczkę większe. I damy 3, żeby się tu nie złączyły. Ok. I teraz tutaj do mojego sosu dodaję chopped tomato. A dam całą puszkę. Teraz dodamy pieprzu. No na pewno potrzeba pieprzu. Dodamy czosnku, bo czosnek lubimy. I dodamy soli. Ok. No i teraz to sobie muszę wymieszać. Za chwilę zaleję to wodą, śmietaną i będzie ready. Damy sobie water. Niech to nam się teraz tutaj poddusi. Okidoki. I jak już wszystko tak posmażę, dodam śmietanę zaraz do mojego sosu. To pokażę Wam efekt już końcowy. Ja jestem tak głodna, że po prostu mnie to już wystarczy. No i okidoki, placki gotowe. Zobaczcie, ile ich wyszło, jakie ładne, złociste. I teraz Wam chcę zademonstrować, bo my już się bierzemy za żarełko. Ja Wam zademonstruję. Pokaż teraz sosik. Sosik też gotowy. Tylko wezmę sobie łyżkę, słuchajcie. Łyżka. I teraz sosik taki nam wyszedł z pieczarkami, z kiełbaską, z papryką, z pomidorkiem, z czosnkiem. No cóż tutaj chcieć więcej. Tak to będzie wyglądało. Jeżeli chodzi o sos, możemy sobie dodać jeszcze, tutaj wykorzystam sobie resztkę mojej kwaśnej śmietany. No i można sobie oczywiście, jeżeli podajecie komuś, chcecie zrobić oczywiście fotę na Instagrama, to oczywiście, aż mi ślinka cieknie, <laughs> słuchajcie. O, voila! No i nasze placki ziemniaczane z sosem takim w sumie własnym, można powiedzieć, bo to taki mało po węgiersku, bo troszeczkę odbiegłam od przepisu. Właśnie tak wygląda. Także życzę Wam smacznego. Mam nadzieję, że Was zainspirowałam i że dzisiaj smażycie placki. Także smacznego i do usłyszenia.